Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej za kołnierz nie wylewano. Problemem nawet nie były lata 80., kiedy sklepowe półki świeciły pustkami, bo pomysłowość przeciętnego Polaka była na najwyższym poziomie. Znajomości chociażby w melinach dawały nie tylko alkohol, ale nawet zakąskę, choć oczywiście było drożej. Zdecydowanie łatwiej było o właściwe trunki w knajpach czy restauracjach. Kelnerki mogły podać alkohol, jeśli ten został dowieziony i były wolne miejsca przy stoliku. Oczywiście jeśli gość był rozpłaszczony, jeśli akurat była w nastroju, żeby podejść do stolika. Wtedy zamawiano hurtowe ilości trunków, bo mogło zabraknąć. A jeśli klient modlił się nad szklanką za długo, to kelnerka poganiała, bo na stolik czekali inni spragnieni. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tajemnic zawodu kelnerki, barmana czy wodzireja w czasach PRL, to nadarza się doskonała okazja. Książka Kelnerki, Barmani i Wodzireje wydawnictwa Muza daje niepowtarzalną okazję zapoznania się z niezapomnianym klimatem tamtych lat. Książka przedstawia wiele ciekawych historii i pozwoli się przenieść w wyjątkowy klimat Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Jeśli chcesz wybrać się w podróż w czasy PRL-u, ta książka jest dla ciebie. Link do książki jest pod filmem. Nie da się ukryć, że w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej obywatele pijali najczęściej wszędzie i dość często. Pijanych można było spotkać w domu, na spacerze po parku, a nawet w pracy. Przede wszystkim w pierwszej kolejności pijano wódkę. Wersje korkowane i zalewane lakiem, czyli tak zwana siwucha, była powszechnie dostępna w każdym sklepie monopolowym, na praktycznie każdym rogu ulicy. Jeśli ktoś smakował w eleganckich wódkach, musiał zaopatrzyć się w dewizy lub mieć kontakty, bo bez peweksu obejść się nie mogło. Obywatele powoli zaczęli odchodzić od wódki w latach 80., co tylko pozornie brzmi dobrze, bo co prawda Polacy odchodzili od wódki, ale na rzecz pędzenia własnego bimbru. Pod koniec socjalizmu bowiem było już tak źle, że wódkę sprzedawano na kartki i to w ograniczonej ilości. Ta nie zawsze była dostępna. Coś, czego przeciętny Polak nie mógł tolerować, stąd konieczność pędzenia. Przed II wojną światową polscy winiarze mieli dobrze. Mieliśmy bogate tradycje w produkcji rodzimego wina. Jednak władze komunistyczne miały inny plan względem polskiego winiarstwa. W połowie lat 50. zadecydowali o kompletnym zaniechaniu produkcji. Polscy winiarze, by radzić sobie w nowej sytuacji, przebranżowili się na produkcję win owocowych, czy nawet wielowarzywnych, ale ich wyroby nie trafiały na sklepowe półki. Władze wprowadziły takie obostrzenia, żeby im to w praktyce uniemożliwić. Dlatego w PRL-u często nie pijało się wina, chyba że rodzice czy dziadkowie do perfekcji opanowali domową fermentację owoców z właściwą ilością cukru. Jeśli się zapragnęło czegoś lepszego, to trzeba było się naszukać, ale dostępne w sprzedaży były bułgarskie czy węgierskie wina. Ale picie takich zakrawało o burżuazyjne zapędy.
Najpopularniejszymi polskimi winami były te znane jako siara i jak sama nazwa wskazuje, były do tego stopnia niezdrowe, że nie przeszłyby w naszych czasach. Do ich popularności przyczyniała się w zdecydowanej mierze cena, która była tak niska, że obywatel bez obaw mógł sięgnąć do portfela. Pieszczotliwie pijący określali je różnorako. Jedni mówili, że patykiem pisane, inni, że to czar PGR-u. Kupienie piwa w sklepie graniczyło z cudem. Może to i dobrze, bo jakość piwa pozostawiała wiele do życzenia. Mało tego, że było rozwodnione i słabe, to bardzo często widokiem mogła być mucha w zamkniętej butelce. Dziś za picie piwa w miejscu publicznym grozi mandat. Ale w PRL-u nie. Picie w parku nie groziło mandatem. Piwo można było kupić w budce z piwem i po otrzymaniu przez okienko kufla natychmiast na miejscu spożyć. Opcjonalnie można było napić się piwa w pijalni, gdzie spożywano go na stojąco. Tłumnie, zazwyczaj w oparach dymu papierosowego. Rzadkością były piwiarnie, a raczej pseudopiwiarnie, bo o takich z prawdziwego zdarzenia można było jedynie pomarzyć. Najbardziej znaną warszawską piwiarnią był Zlew przy ulicy Świętokrzyskiej, gdzie obowiązkowo za ladą stała kobieta. Społeczeństwo nie postrzegało osób pijących piwo pozytywnie, stąd do potocznej polszczyzny dostało się pejoratywne określenie faceta spod budki z piwem. Elegantsze i bardziej luksusowe napoje wyskokowe pojawiały się w polskich domach wyłącznie, jeśli ktoś miał ten komfort posiadania rodziny za granicą. Ewentualnie jeśli ktoś pracował w placówce dyplomatycznej. Oczywiście wysoko postawieni działacze partyjni nie mieli problemu z dostępem do luksusowych alkoholi. A tak przeciętny obywatel nie miał szans się przekonać, jak nawet taki trunek wygląda. Statystyczny Kowalski jedynie mógł nacieszyć oko tym, co było w sklepach, jeśli nie brakowało towaru na półkach. Polska Zjednoczona Partia Robotnicza decydowała za obywatela, co powinien, a czego nie powinien pić przeciętny obywatel. Stąd wyrosła gigantyczna popularność i powszechna dostępność wódki. Od samego rana w długich kolejkach ustawiano się do sklepów monopolowych. Sporą popularnością cieszyły się wódka czysta z czerwoną kartką i tę błyskawicznie wykupywano. Najczęściej na sklepowych półkach stały wódka stołowa i bałtycka, bo te smakiem powodowały, że człowiekowi odechciewało się żyć. Ich smak był do tego stopnia fatalny, że nałogowi alkoholicy rozważali życie w trzeźwości. W PRL-u gorzelnie produkowały co prawda lepsze gatunkowo wódki, ale te były przeznaczone tylko i wyłącznie na eksport, więc przeciętny Polak mógł je dostać tylko w Peweksie za dewizy. Z racji promowania picia wódki nie należy się dziwić, że w narodzie rozpanoszył się na dobre alkoholizm. Co jest do pewnego stopnia fenomenalne, bo zestawiając zarobki i ceny wódek w tamtych czasach były one znacznie droższe, co nie stało na przeszkodzie Polakom do masowego ich picia. W czasach Władysława Gomułki przeciętna pensja wynosiła 1500-2000 zł, a pół litra można było kupić za 17-18 zł. W pierwszej połowie lat 70. ludzie zarabiali od 2 do 5 tysięcy, ale pół litra już kosztowało nawet 100 zł.
Codzienne trudności i brak perspektyw sprzyjały pijaństwu, ale nie tak skutecznie jak społeczne przyzwolenie. Nikogo nie bulwersował widok pijanego leżącego na chodniku, na ławce czy w parku, czy nawet w pracy. Dla przypomnienia, w pracy, gdzie rozpowszechniono powiedzenie, czy się stoi, czy się leży, 200 zł się należy, każdy w tych czasach miał pracę. Minimalizowanie bezrobocia odbywało się poprzez zatrudnianie większej ilości ludzi niż było potrzeba. I to za niższą pensję. Dlatego wielu nie miało co robić w pracy, więc pracowali na luzie do tego stopnia, że potrafili w pracy wybić parę głębszych. Kierownictwo patrzyło na cały proceder przez palce, bo nawet sam dyrektor często, bardzo często w swoim gabinecie miał obficie wyposażony barek. W całym kraju władza prowadziła kampanię atakującą pijaństwo, choć wcale nie kryła się z tym, że czerpała potężne zyski z alkoholowego monopolu. Działania państwa były bardzo precyzyjne. Nie tyle przeszkadzał im sam akt zapijania się obywateli do przyjemności. Nie podobało im się, że obywatele upijali się czymś, co pochodziło spoza państwowego monopolu. Co zadziwiające, państwo walcząc z pijaństwem nie robiło nic, by ograniczyć dostęp do alkoholu. W latach 70. nasz kraj był na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o ilość sklepów z alkoholem przypadających na jednego mieszkańca. Państwowy monopol spirytusowy powstał przed wojną. Po wojnie znacjonalizowany od 1959 roku zarejestrowano znak graficzny i nazwę Polmos. Głównym produktem była czysta wódka. W tym czasie wódki zamykane są korkiem i są zalakowane. W latach 60. popularna była wódka czysta z czerwoną kartką i charakterystycznymi czerwonymi etykietami, produkowana przez zakłady przemysłu spirytusowego w Łańcucie. Kosztowała 55 zł i była do tego stopnia popularna, że wołano na nią wódka z czerwoną kartką. Kolejną wódką z lat 60. była czerwona czysta stołowa, kosztująca już 65 zł, gdzie na etykiecie widniał biały trójkąt z zaokrąglonymi rogami. Z czasem na nowych etykietach widniało koło do złudzenia przypominające kwiatek. W Peweksach czy za granicą dostępne były światowej sławy wódka wyborowa czy legendarna wódka luksusowa. W latach 70. pojawiają się butelki z zakrętką. Smak czy jakość wódek ulega poprawie. Ku uciesze wielu powoli znikają ze sklepowych półek stołowa czy czysta, a w ich miejsce pojawiają się upragnione wyborowa i żytnia. W latach 80. władze wykonały zwrot o 180 stopni i ponownie w lepszej jakości wódki zaopatrywali jedynie peweksy. W alkoholowym Eldorado można było nabyć wódkę wyborową, żytnią, polonez czy krakus. Statystycznemu Polakowi nie pozostawiono wyboru. Skazano go na wódkę bałtycką z niebieską kartką, która zyskała miano jedno z najgorszych w smaku, bo dawało się czuć naftę.
W gronie najgorszych smakowo znalazła się również wódka stołowa. Najgorszą wódką w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej była Vistula. Tę trzeba było wręcz wycofywać ze sklepów, bo wykryto w niej sporą ilość toksycznych substancji. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że seria CZAR PRL dalej się podoba. Jak macie pomysły na kolejny odcinek, to napiszcie w komentarzu albo napiszcie maila. To tyle na ten temat. Prosto z mostu pozdrawiam.